Jeszcze cokolwiek znaleźli. Tak szczerze mówiąc, to chodzę z nadzieją, że coś znajdziemy, ale jestem przekonany, że nic nie znajdziemy. No jak na złość, no. Mijaliśmy już chyba z 5. Mam nadzieję, że równie często będą występować przy kolejnej postaci. A zostało nam ich tylko dwie. Co na początku, jak nagrywałem, po prostu wydawało mi się tak odległe, a teraz to już idzie mechanicznie. A znowu przy tym wózku jesteśmy. Mam nadzieję, że równie sprawnie odszukamy cię w następnym odcinku. Bo tak jak wspominałem na samym początku, ten odcinek jest odcinkiem przedostatnim, gdzie gramy postacią Ruby. Mam nadzieję, że tak ma na imię. Jeśli nie, to przepraszam. W następnym odcinku, jak w dwóch poprzednich finałowych, na samym początku się pobłąkamy, znajdziemy samochód, fotel i tą wieżę. Cześć, wieża to jest tam, gdzie jest wilk, a więc to nie będzie problemu. Gorzej będzie na pewno z tym fotelem i z autem. Dyni już niestety nie weźmiemy i bardzo dobrze, ponieważ od tego pola z kwiatkami będę trzymał się jak najdalej. Nie będę na nie wchodził. Że nie mam ochoty, żeby znów mi ktoś dobrał się do filmu i miał jakieś pretensje, że łamie prawa autorskie. Dobrze, teraz słyszę, że na dworze włączył się alarm z jakiegoś auta. Muszę iść sprawdzić, czy to <laughs> przypadkiem nie z mojego. Za chwilę wracam. No, na szczęście to nie z mojego. Mój gruchot nadal stoi. Gdzie my mamy iść?
Co jest przed nami? Aha, plac zabaw. Nie, do widzenia. Nie wiem, po co w ogóle patrzyłem się w ten ekwipunek. Gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy? Coś się pojawi? Nie. No ale ten pieniek wiemy, po co był. Malutka Robin, tak chyba jej było na imię, podwędziła stąd nóż. Swoją drogą, tą pierwszą postacią strasznie dużo rzeczy wyzbieraliśmy i te kolejne postacie tak naprawdę nie miały czego zbierać. No ale cóż, byliśmy małą złodziejką. Braliśmy wszystko, co nam wpadło w łapki. I teraz dopiero się zorientowałem, że mamy tylko jeden wskaźnik na mapie, czyli na mapie na ekranie. A gdzie się podział ten do jeziora? No cóż. Dziwne, ale niech im będzie. Tą postacią już nie mamy naprawdę czym się martwić, ani o co się martwić. Zwłaszcza, że <clears throat> przy jeziorze byliśmy ostatnio i nic tam nie znaleźliśmy. Straciliśmy tylko czas, łażąc dookoła niego. Tutaj zaś to pole z kwiatkami. Tak, to idziemy. Nie chcę mieć z nim nic do czynienia. No i o dziwo nie znaleźliśmy, znaczy nie znaleźliśmy, nie spotkaliśmy wariatki. Co mnie dziwi. Może schowała się tak jak w poprzednim odcinku gdzieś w drzewie. A my przechodzimy obok niej już 10. raz, a ona brechta z nas. Czy ja właśnie dwa razy powiedziałem nas, że przechodzimy obok nas, a ona brechta z nas? Coś mam takie wrażenie. No ale niech sobie tam będzie. Nagrało się. Bywa, zdarza się. Nie pracuję w radiu, więc mogę się mylić.
Zresztą ja i radiowiec, Boże, jakie radio by mnie zatrudniło. Chyba jedyne, które nadawałoby dla osób głuchych. A z tym fotelem możemy coś zrobić? Możemy. A zapewne tylko siądziemy i tyle. Aha, no dobra. Idziemy. Aha, tam jest ten amfiteatr, przy którym nic nie mamy do roboty. Ale na wszelki wypadek jeszcze sprawdzę. No, a w naszym państwie to już w ogóle nic nie jest tym, czym się wydaje. Gdzie iść? Gdzie iść? Boże, ile żeśmy tego schodzili już. Czekajcie, chodźmy w tą stronę.
No, idźmy przed siebie. O, wanna. I wózek sklepowy. O, tego dawno nie widzieliśmy. Możesz coś zrobić? A, nie. Okej, a tutaj? Okej, też nie. A co jest? Znów plac zabaw. No nie, tu dopiero przyjdziemy w następnym odcinku. Musisz jeszcze poczekać. Jeszcze nie staniemy się twoim naleśnikiem drugim. Nie, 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 tędy. <laughs> Kwiatuszki. Tylko że ja was już nie chcę. Zostawiam was. Może Carmen albo Scarlett was zbierze. No, żeśmy dzisiaj schodzili. No i faktycznie już chyba nic nie znajdziemy. Gdybyśmy <laughs> mieli coś znaleźć, to już byśmy znaleźli. Ale cały czas mnie nurtuje, po jakiego grzyba jest ten zmasakrowany ptak na tym pieńku. Czy któraś z postaci będzie mogła coś z nim zrobić? Znowu? Dobra. Nie bierzemy, nie bierzemy. Biegniemy, nie widzisz ich. Uznajemy, że oślepłaś.
Nic nie ma. Ta górna część mapy wygląda jak spaghetti. Znowu przy nich. No nie, to się zaczyna robić nudne. Uciekajmy stąd. Albo to my się kręcimy w kółku, albo te kwiatki za nami chodzą. Aha, to jest ta wanna. Tam jest wózek. A tam w oddali... Aha, amfiteatr. O. Dobrze, w tym miejscu się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i <laughs> zapraszam do oglądania kolejnego, który będzie już finałowym dla tej postaci. Mam nadzieję, że nie skończymy jako naleśnik. Lubię naleśniki, ale nie chcę, żeby nasza postać tak skończyła. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.